Siemaneczko, wracałem po dłuższej przerwie. Jestem sobie dzisiaj z Awyrytymachem. Powiedz, siema.
Cześć, cześć.
<laughs> I dzisiaj jesteśmy sobie w budowaniu. No czegoś takiego to jeszcze nie było. I zobaczymy, co zbudujemy. Mamy zbudować popcorn, także może nam to wyjdzie. Czyli co? Biała, czerwona wełna i jakaś taka...
Najpierw biała, czerwona, a później zobaczysz.
Biała, czerwona... Jak później zobaczę.
No, zobaczysz, z czego będzie popcorn.
No dobra. Mi troszkę tutaj ten zacina, także. Dobra, zakręcamy.
Jest, no, nie tak, tak.
Tam.
Bo ładnie będzie wyglądać.
Czepiasz się. Dobra. Dobra, niech będzie. Na ile my to robiliśmy?
11 zrobię.
Na 10, na 10, na 10.
No 11 jest, więc jest okej.
6.
Teraz skupienie level miliard.
No. Dobra. Panie, wysokie to robisz.
No to, no wysoko mierzę.
Ty to jest Hobbita ta? Muzyka?
A nie wiem, ja mam ściszoną. Czekaj.
Nie, ja mam w miarę głośno Minecrafta, także... A i <laughs> przestała grać.
Aha. Akurat sobie podgłosiłem. Jest sympatyczna.
No.
I jak tak tam dobrze pójdzie jak teraz, tak szybko, to możemy jeszcze zrobić picie.
No. To. No. Znaczy wiesz co, ja nie wiem, czy zdążymy jeszcze, jak popcorn mamy ten. A z czego ty planowałeś popcorn? Domyślam się już.
Z diorytu.
A. To nie, to coś innego miałem na myśli. To nieważne.
Coś tam nie wyszło, stary.
Jak to nie wyszło?
Poleć do góry i zobacz.
Co?
Rogi. Rogi nam coś nie wyszły. Nie, no bo to...
Co ci nie wyszło? Pięknie jest. Nikt nie zauważy. Nie będzie czasu na to, żeby patrzeć na takie szczególiki. No nie, naprawdę, nikt nie zauważy. To znaczy ja bym zauważył pewnie, ale ja się czepiam po prostu wielu rzeczy, więc... Ej, nie mogę trafić blokiem. No dobra. Czekaj, wypełnijmy to tak.
No dobra, ale jeszcze żeby były czasami pod.
Co? No to próbowałem pod przed chwilą zrobić. To ja nie mogę trafić, ej.
Ja losowo klikam.
Aha, <laughs> warto wiedzieć. No i mi jeszcze przysłonisz, nie? Ej, no w sumie łatwiej. Ja tu się staram, żeby jakoś artystycznie to ułożyć, a ty losowo.
No bo tak najładniej to wygląda. No i gitara. Mamy popcorn. I 2 minuty 16 robimy picie? Robimy na szybko.
Robimy, dawaj, dawaj. Ale też biało-czerwone?
Nie, możemy taki czerwony kubeczek zrobić.
Dobra. To zróbmy...
No i tak. I tu jeszcze jedno dodaj.
O, w ten sposób. I pociągniemy to do góry i ten, i zrobimy słomeczkę.
Na ile wysoko?
Na tyle. Żeby troszeczkę wyżej po prostu było niż
Tyle, no. Tak, popcorn.
kola, nie? Nie, popcorn, no, przepraszam.
Popcorn.
<laughs>
I wkurza mnie ta muzyka.
Tak, no. No, mnie bardziej wkurza to, że mi myszka przeskakuje jakoś. Jakbym miał czułość za dużą, ale nie mam dużej wcale.
A jaką? A 11 tysięcy.
Nie, na 25 mogę. <laughs> Nie, wiesz co, 1600 mam ustawione, więc to nie jest... To jest mega mało moim zdaniem jednak, a mimo wszystko jakoś mi... Ale to już jest kwestia chyba nie ustawień, powiedzmy, myszki.
Nie, jestem zły, bo ja chciałem czarną.
Biała wełna szybko. Mam pomysł.
A nie czarna?
A ja myślałem, że biała i tak z zewnątrz zrobimy taką przykrywkę.
A, że tak, no może być.
Że taka delikatnie wystająca, żeby była. Wiesz? O, dobra, dobra, to zrób obramówkę z tej strony, ja lecę z tej.
Dobra, to ja stary chciałem w ogóle wyszukać, że czarna wełna i zapomniałem, jak jest czarny po angielsku i napisałem nigger, a potem się skapnąłem, że black.
A, bo to masz, no. Co napisałeś?
Nigger. No. No co? Tu jest środek? O tak.
Czy wiesz co, ja bym coś. 15 sekund! Czekaj.
Patrz.
No co ty robisz? Ej, dobrze, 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 dobrze to wychodzi. Okej, dobra, git. Rozumiem zamysł. Bo ja chciałem ze szkła to zrobić.
Trochę dłuższe.
A jest dobrze. <laughs> To jak parasolka. I nasze pierwsze, nie?
O, pierwsze nasze. Oczywiście legendarne.
Legendarne. <laughs> Nie no, my to przegramy ogólnie.
Nie no, tak pewnie jak zawsze koło 12 miejsca.
Pięknie to wygląda. Dobra.
Ej, ktoś hamburger jeszcze zrobił.
To
Jest dobre.
bajeczne. Ja dałem bajeczne. Mi się podobało.
To jest dobre.
No, w sumie ta. Co to był za dźwięk? Ej.
Takie miał.
Ej.
I bajeczne.
Bajeczne, bajeczne, bajeczne. Bajeczne, bajeczne. Co to jest? Aha. Dobra, to jest. Okej, no to jako dobre zrobię, bo to jest mniejsze, ale w sumie fajny pomysł to jest.
Ej, no.
Naprawdę fajny pomysł.
To. <laughs>
A, bajeczne w sumie.
No bo ciężko, jak jest tak się dużo dzieje, ciężko mi jest ogarnąć co i jak.
No właśnie tak, ej, dobra, ja daję bajeczne, bo ktoś fajnie pomyślał, że był duży, średni i mały popcorn.
Tak, no.
To jest fajny pomysł, naprawdę. Ała. <laughs> Nie, dobra, legendarny.
<laughs> Ej, co jest legendarne.
Nową rękę zrobił, to jest genialne, no świetne.
Genialne.
No tak. To bajeczne. Ja chyba źle nie potrafię oceniać. Ja tylko te dobre daję.
Ja cały czas krytykuję. Ja mam albo złe, albo w porządku, albo dobre. Tylko raz legendarny dałem z ręką.
Dobre. Dobre.
W porządku.
Ja dam dobre. Będę milszy dla nich. <laughs>
Złe. Co to jest w ogóle?
Nie no, bez przesady, ale w porządku.
<laughs>
No to powiedzmy w porządku.
O. W sumie tak. Ej, kino ktoś zrobił.
Dobre. Dobre.
Bajeczne, ja daję bajeczne. Za kino, a kino lubię. Ej, jestem w budowli.
No, to było pewne. Ej, 11. miejsce, stary.
A. <laughs> Dobra.
Ej, pierwszy jak raz graliśmy, to było 13, potem 12, teraz 11.
Dobra.
Ej, dołączyło cię?
Dobra. Tak, dołączyło. To my sobie jeszcze pogramy, a nagranie już zakończę.
Tak, no.
Co tutaj?
Roślina doniczkowa, akwarium to jest napój pixel art.
Roślina doniczkowa.
Tak, no doniczkowy.
Nieźle. Albo... Dobra, to jeszcze jedna runda, ale przytnę budowanie nasze. Będzie już efekt końcowy. Dobra, wróciliśmy, także tak wygląda nasz kaktusik. I ma swoją armię kaktusów. <laughs>
No to...
Ja to wytnę. Dobra, wróciliśmy.
O.
Dobra, czekaj, to nie zdążyłem zagłosować. Ej, dobra.
Okropne, to nie kaktus.
No tak, tak. Trzeba, wiesz, zaniżać naszym rywalom. O, no legendarny, wiadomo.
Legendarny.
Wiadomo, że legendarny. Ale tamten pomysł fajnie, fajnie, grałem w tą grę kiedyś.
Ja mam tak długą nazwę.
To było jak Zombie versus Plants, nie?
Co no.
Ej, ładne.
A to też nie jest kaktus zbytnio złe.
Dobra. No ale to nie było kaktus. Tylko doniczkowe te.
A. <laughs> A no tak.
I nie dobudował.
W porządku.
W porządku, no bo jakby, znaczy pomysł fajny, ale nie dobudowany niestety. No trzeba mierzyć siły na zamiar.
To nie jest doniczkowe, okropne.
No, bez kitu. Znaczy ja to jest złe, bo jakby ładnie wybudował, ale nie na temat.
No niby jest doniczka.
Jest. Nie, no dobra, ładne jest, ładne jest.
Dobre, dobre, dobre.
No, bez kitu. <laughs> Dobra, czekaj.
Dobre.
Ja daję bajeczne, bo się postarał, 3 roślinki wybudował. Ty, bez kitu, ten kaktus to... W porządku.
Okropne.
W porządku. Co ty jesteś taki niemiły tutaj dla nich?
Ej. Bajeczne. Ej, fajnie wybudował.
Dobra.
Zwłaszcza mi się te... Ja... Dobra, nieważne. Zwłaszcza mi się... O, właśnie to wygrało. No, się spodziewałem. 10. miejsce, widzisz, za każdym razem jest...
Idzie 10. miejsce.
O ludzie.
Ej. S, S, S.
O ludzie, ale musiałem... No S, no, na 15 drużyn 10. miejsce mam, fajnie. Dobra, chodź do lobby. Także dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia za jakiś czas i siema.
A.